Wariacie, jeżeli chcesz wygrać za darmo kierownicę do farminga, a mianowicie Saitekha, albo wygrać sobie 200 zł w dowolnym konkursie, albo dowolną gierkę, to macie to zdjęcie oraz to zdjęcie. Jeżeli będzie 4000 lajków, losujemy dwóch wygranych, kierownica trafia do Was, także zapraszam. Link oczywiście do Instagrama macie w opisie. I tutaj jeszcze powiem, że macie zasady opisane, jak klikniecie w zdjęcie. Siemano w nowym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, wasza decyzja, co będziemy kupować, ale to w trakcie odcinka oczywiście o tym się przekonacie. Wy napiszcie hashtag wybór, a wam szybce serduszko i jak wiecie, gospodarstwo się bardzo rozwija. No i musieliśmy zniszczyć tą owczarnię już do końca. Ja to nazywam owczarnię, ale to wiadomo miejsce, taka obora, gdzie po prostu trzymamy owce, raczej każdy, kto ma IQ powyżej jednego, tak to nazwijmy, raczej powinien się domyśleć, o co chodzi. Jedziemy dzisiaj na pierwszy ogień, na pewno na pole, pozgrabiać sobie te całe wichajstry, które wcześniej, no, przetrząsaliśmy, tak to nazwijmy. Tego naszego bydlaczka zostawimy na razie w spokoju, nie będziemy go używać. Dawno Fendtem robiliśmy, a z racji tego, że John Deere jest podpięty pod właśnie takowe oto kosiareczki, no to bierzemy sobie dzisiaj Fendta. Z tego niestety New Hollanda za dużo nie zostało, jego już na gospodarstwie nie ma, klasa też sprzedałem, kombajn, także pieniędzy mamy nawet spoko, że tak powiem, nie ma na pewno tragedii w naszym budżecie, żadnej dziury nie ma, także widzowie możemy sobie pozwolić na dosyć wiele nabytków. Tylko też jest problem taki, że tutaj, no nie oszukujmy się, ale to gospodarstwo jest już rozwinięte w takim stopniu, że możemy się bawić. To jest tak naprawdę już ta seria jest tak bardziej dla zabawy niż jakimś tam ciągnięciu jej na mega realizmie, ze względu na to, że no i tak, gdzieś kwestie, jeszcze pewnie cały czerwiec, cały lipiec ona będzie i w koniec. W sierpniu zaczynamy najprawdopodobniej tą serię w farmingu 22 od nowa, od zera, żeby to fajnie się oglądało, fajnie wyglądało. Poczekamy na jeszcze więcej modów, bo teraz tak z farminga 22 wychodzi seria z Kolizem już niedługo. Oczywiście w czerwcu i to nie wiem, jak wygląda seria z Kolizem, ze względu na to, że nie pisałem z nim wczoraj, bo miał budować swoje gospodarstwo i teraz jest pytanie, czy on już wybudował to gospodarstwo i sobie ogarnął jakieś maszyny, czy nie, bo to tylko tak naprawdę jest kwestia poczekania właśnie na Megakoliza i możemy nagrywać, czyli ja obstawiam, widzowie, że w przyszłym tygodniu ten odcinek będziecie mieli. Jeżeli się uda, fajnie było, jakby we wtorek ta seria wystartowała, oczywiście w poniedziałek na pewno nie wystartuje, bo w poniedziałek macie top 10 modów tygodnia, także tej serii na pewno wam nie wrzucę w poniedziałek, ale w poniedziałek nagrać, we wtorek wrzucić. Dla mnie by było, widzowie, pięknie. A teraz to wszystko nagrywam tak troszeczkę sobie na ostatnią chwilę, powiem wam. Jest w sumie tam 14, koło 16 to pewnie będziecie oglądać, ale kwestie są takie, widzowie, że kurde, komunię mam. Komunię mam jutro i jutro nie będzie czasu nic nagrać, także dopiero w poniedziałek gdzieś tam po komunii będziemy znowu sobie ruszać. Myślę, że w czerwcu Postreamujemy trochę postreamujemy. Myślę, że w tym tygodniu jeden live się pojawi. <laughs> Dużo, no nie? Dużo, widzowie, mega dużo live'ów się robi, o Boże, ale zajechanie w tej robocie, kurde. Trzeba ta kierownica znowu tak jakoś, dobra, już się rozruszała trochę, to teraz będzie lepiej. Lecim w prawitę. Oczywiście no wiecie, gdzie łąka się znajdowała, także wam tutaj za dużo nie będę tłumaczył. To sobie nie będziemy jednak prasować, jednak zrobię to całkowicie inaczej, nie będziemy czekać, aż to wyschnie. Przyczepy nie będziemy kupować, tylko po prostu sobie ogarniemy to, o Boże, ogarniemy to sobie na takiej zasadzie, że wypożyczymy sobie tą przyczepę samozbierającą, tylko dosyć dużą. O co to? To drzewo to patrz. Jak ono to runąć może zaraz na nas i tyle będzie z ciągnika kolejnego, tak mi się wydawało, jakby takie drzewo runęło, to mogłoby być nieciekawie. Dobra, ustawmy się tutaj jakoś tak, żeby nam się dobrze robiło. Ja proponuję, widzowie, sobie to po prostu rozłożyć i zajechać sobie. Chyba najlepszą opcją mimo wszystko będzie robienie pasów od góry, znaczy od dołu do góry. Czy to bez różnicy, od góry do dołu też oczywiście będziemy jeździć. Ale chcę, żeby to wszystko było ładnie zgrabione i na pewno nie możemy sobie, znaczy no nic się nie stanie aż takiego tragicznego, jeżeli no coś zostanie po prostu na drodze. Polny świat się oczywiście nie zawali, ale mimo wszystko chcę też, żeby to było jakoś dobrze zrobione, że jak ludzie tutaj będą jechać i podziwiać tą moją łąkę, to powiedzą: porządny, porządny, porządny rolnik tutaj mieszka i porządny rolnik to wszystko robi. Trawy, jak widzicie, troszeczkę było, bo ona dawno nie była koszona. To jest ostatni pokos już przed zimą, taki ostateczny, że tak powiem. Jak widzicie, ta kupica się robi nawet dosyć ładna. Takich przejazdów tutaj, jeżeli chodzi o zgrabianie, trochę będziemy mieli. I z wyboru właśnie kombajnów, ja dwa są od osoby prywatnej, tylko w jednym... Nie każdy ma też wózek dostępny do sprzedaży, wózek zawsze można sobie dokupić, ktoś powie. No jasne, można sobie dokupić. Dobra, chyba będziemy jednak o tako jeździć. Ja sobie tutaj pozgrabiam, z jeden przejazd tak sobie zrobię, a później już będę jeździł, że będę sobie dojeżdżał, żeby dookoła mieć to pole mniej więcej ogarnięte. I tak, jak będziemy to robić na prasowanie, to bez różnicy. I tak się łatwo to będzie zbierać, to jest po pierwsze. Po drugie, jutro, jeżeli się uda, to będzie seria z młodym, także też fajna sprawa. Mam nadzieję, że przynajmniej uda się nagrać ten odcinek. No i właśnie tak jak wam mówiłem, widzowie, jeden kombajn będziecie mieli tak jakby ze skupu, bo on kosił na usługach, ale to są wszystkie kombajny już takie no z najwyższej półki. Nie będzie tam jakiegoś takiego, że tak powiem, nie wiem, bizona powiedzmy, czy jakiegoś innego takiego małego kombajnu, tylko wszystko, kompletnie wszystko, widzowie, już z górnej półki. To są kombajny warte bardzo duże pieniądze i najprawdopodobniej to będzie już ostatni kombajn, jaki będziemy kupować na tej serii. Teraz mamy, jak wiecie, John Deere'a, także Wasza tylko i wyłącznie decyzja, wasza inicjatywa sprowadzi nas do tego, jaki kombajn będziemy sobie kupować na tej serii. Ja, kurczę, mam jednego faworyta. Mam jednego faworyta do kupna. Oczywiście wam powiem, jaki to jest faworyt. Czekajcie, musimy sobie zrobić coś takiego. Mam nadzieję, że to nie jest zbugowane i nam nie będzie przetrząsać, jak jest w górze podniesione. No na szczęście nie. Dobra, tu sobie już możemy to opuszczać. Rach, ciach, ciach. Dobra, i lecimy sobie teraz znowu pod górę. No i tak jak wam mówię, tą łąkę raczej szybko zrobimy, bo tutaj nie widzę, żeby to było jakieś problematyczne bardzo, jeżeli chodzi o zgrabianko. Ogólnie dosyć szybko nam ta łąka poszła, jeżeli chodzi o podstawy, czyli koszenie, przetrząsanie, schnięcie tej łąki, bo jak widzicie ładna bardzo pogoda, także jestem zadowolony, że to szybko poszło. Powiem wam, tutaj wczoraj kosił koło nas gościa łąkę, tam 60, kosiarka rotacyjna i tak dalej, i tak dalej, czyli tak jakby polska moc, że tak powiem. I powiem wam, że nie wiem, czy będzie zadowolony, bo leje u nas. Teraz może już przestało, ale tak lało dobre pół godziny lało. No. Że nie wiem, czy on to pozbiera. Za szybko. Nawet jak to zacznie zgrabiać, to też możliwe, że deszczu jutro nie będzie na przykład. I dzisiaj też, ale bez słońca, no to wiadomo, że taka łąka też wam za bardzo, widzowie, nie przesnie. Choćbyście się starali, no też słońca sobie nie wyczarujesz. Także musisz liczyć na warunki pogodowe. Jeżeli już robisz sianokosy, no to wiadomo, że najlepiej mieć dobre warunki pogodowe, bo jeżeli masz złe warunki pogodowe, no to sianokosy raczej nie będą udane dla ciebie. Dobra, jedziemy. I wracając do tematu jeden właśnie tam, gdzie jest skup, on był na usługach, kombajnik, ale to takie mniejsze i dwa są takie od osoby prywatnej, tylko nie, że od jednej osoby, tylko to jest tak naprawdę dwa kombajny są, tylko jeden jest u jednego właściciela, drugi jest u drugiego właściciela, także zobaczycie efekcik, no i oczywiście standardowo będziecie mogli w komentarzach sobie pisać 1, 2 albo 3, bo to oczywiście są opcje, bo 3 kombajny. Więcej nie oglądałem, zresztą w pobliżu nie ma za bardzo więcej kombajnów, które spełniałyby nasze wymagania, no bo nasze wymagania i oczekiwania są dosyć duże, ze względu na to, że to pole, ten areał cały nasz się z dnia na dzień powiększa, to złe słowo, bo codziennie nie kupujemy nowego pola, ale od początku tej serii już troszeczkę tutaj się pozmieniało, jeżeli chodzi o nasze pola, no nie? Nie dość, że łąki doszły, nie dość, że tutaj pola były łączone i są naprawdę dosyć duże kawałeczki, a żniwa im szybciej przeprowadzone zostaną, tym lepiej. Także ten kombajn na pewno będziemy sobie testować na żniwa. I dlaczego nie kupuję kombajna przed samymi żniwami? Dobre, widzowie, pytanie. I tu już wam daję odpowiedź, że nie kupuję sobie tego kombajnu przed żniwami, że Przed okresem, w którym jakaś maszyna jest potrzebna, ta maszyna zazwyczaj jest droższa. No i tutaj kombajn też na pewno zaoszczędzimy, kupując go leciutko przed zimą, można powiedzieć chwilę po sezonie, czyli chwilę po sezonie żniwnym. A jakbyśmy go mieli kupować właśnie w takim okresie letnim, czyli nie wiem, powiedzmy sobie w czerwcu, żeby już mieć go na rzepaki, no to tak trochę pieniędzy więcej byśmy musieli wydać. Kurde, to jest też zabawa z nawracaniem przy tej właśnie maszynie, jakby tu jeździć dookoła, to by było szybciej, nie musiałbym się bawić w nawracanie. I takie dojeżdżanie, żeby nie zniszczyć sobie tego przejazdu ostatecznego, tego właśnie tutaj bocznego, tak zwanego poprzeczniaka, tylko poprzeczniaka raczej się o taką to nie nazywa. Poprzeczniaki to można zrobić jak se orzesz. Dobra, trochę pojeździmy może z tej perspektywy, bo tak czy siak tutaj mniej więcej jest widać, jak się robi. No jakieś tam prawie pół łąki już mamy zrobione. Zrobimy sobie jeszcze, widzowie, przejeździk do góry. Tylko ja już teraz mam mniejszą odległość, to chyba sobie będę jeździł po prostu dookoła, że nie będę się bawił w takie nawracanie, cofanie. Tylko po prostu będziemy sobie przejeżdżać, zaraz wam pokażę już teraz właśnie jak. I będziemy sobie ruszać na chałupę. A dlaczego będziemy sobie ruszać, widzowie, na chałupę? Ano dlatego, że pasowałoby, żebyście zobaczyli już, jakie kombajny, jakie ogłoszenia wam przygotowałem do wyboru. Można było elegancko sobie przez środek też raz przejechać, tylko tyle, że później nie wiem, jak nam to będzie wychodzić. Też nie ma co cudować jakoś za mocno. No i tutaj nam nie zebrało znowu. Ja cię kręca, ja cię kręca w obie ręca. Też, widzowie, dzisiaj High League jest, także też fajna sprawa. Bo powiem wam, że karta walk oraz jakieś tam dymy, które powstały na konferencjach, zapowiadają się... No, zapowiadają bardzo fajną galę. Także ja już się nie mogę doczekać, a jest godzina 14, jeszcze jakieś 5 godzinek i można się powoli będzie szykować do właśnie oglądania tej gali. Fajnie, fajnie, że jest Fame i fajnie, że jest właśnie High League, bo są to dwie gale, które no można oglądać, no bo wiadomo, że takie jakieś gówno Najmana, czy co tam powstało, jakieś Royal Division było też jakieś gówno, no to wiadomo, że tego to raczej nikt nie ogląda. No chyba, że się zna, jest ktoś z widzów z was, kto ogląda takie właśnie gale jak, nie wiem, gala Najmana, czyli MMA VIP, to powodzenia, powodzenia w dalszym oglądaniu. <laughs> Raczej to jakościowe nie jest, ani ciekawe też moim zdaniem nie jest. Jeszcze była jakaś ten Pink MMA, ale nawet nie wiem, czy to już się odbyło, czy to się nie odbyło. Ale ja bym nawet złotówki nie wydał. No nie, jakbym miał wyrzucić 1000 złotych na ziemię, albo dać Maxowi, żeby pogryzł 1000 złotych, a za 20 złotych kupić dostęp do gali, gdzie występują takie osoby, jakie występują. Chyba na YouTube nie wolno mówić. Zresztą wpiszcie sobie Pink MMA, to zobaczycie w Google.
To szczerze, dałbym te 1000 zł Maxowi, żeby sobie je pogryzł, niż żeby takie coś zarobiło, bo ja tego człowiekiem nawet nie nazywam, widzowie. Dobra, lecimy kupować kombajn. Dawno ogólnie siedzieliśmy w tym Mercedesie, widzowie, na odcinku, z tego co pamiętam. Także w końcu mamy okazję się tym przejechać. Dobra, lecim. Dobra, w lewo. Ja tutaj boję się, widzowie, bardzo rozpędzać, ze względu na to, że to jest dosyć mocna maszyna i jak już się rozpędzi, to nic jej nie zatrzyma. O. Dobra, pojedziemy sobie na początek chyba główną drogą, tak mi się wydaje. Będzie to chyba najlepsza opcja. Jak ta kierownica się znowu rozrusza. Ona ma coś takiego, że jak się chwilę nią nie kręci, to ona tak jakby później te dźwięki śmieszne wydaje. O Boże. No już tu nie ma żadnych driftów, no nie? 150 po wsi. Czuć adrenalinę. Wow, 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 żeby nas nie zmiotło z planszy zaraz, jak tutaj coś zrobimy takiego głupiego. Dobra, jedziemy sobie na początek w lewo, żeby pojeździć po kolei. I to będzie, widzowie, taka taktyczna jedyneczka, że tak powiem. Czyli kombajn, który właśnie będziemy w stanie kupić. Mogliśmy jechać tamtędy, ale już za późno, jak pojechaliśmy sobie tędy. Gdzie to jest? To gdzieś było takie... Coś, widzowie, ja to chyba źle, widzowie, pojechałem. Czekajcie, pojedźmy sobie tu. A nie, dobrze jadę, bo tu pod górę i tu w lewo i zaraz będzie po prawej stronie. Dobrze mówię? Znaczy dobrze mówię, no. Wy tam pewnie i tak nie wiecie, czy dobrze mówię. Tak, to jest tutaj, o. Dobra, nie wiem, czy sobie zajeżdżać, czy co robić. Dobra, zajadę sobie w sumie, co to? Uno problemamo, chwilę montamo, montamo. No, no, tak się mówi u nas na wsi. Dobra, jest opcja numer 1, czyli czysta jedyneczka, widzowie. Nie widzę headera, ale też nie widzę nikogo na gospodarstwie. To jest wystawione Lexion 6,9, o Boże, ale liczba. No i 2,0 jeszcze na końcu. Opony 710 na 60 R30, z przodu R42. W środku też luksusowo. No spory, kurde, bydlak taki. Naprawdę byczy klas. Ogólnie klasy bardzo ładne kombajny, ale w dalszej kolejności to nie jest, widzowie, mój faworyt. Widzę, że wózek na header jest, tylko headera za bardzo nie widzę, nie będę chodził gościowi po gospodarstwie, jak tutaj nikogo za bardzo nie widzę. No, fajny. Możecie napisać jedynkę w komentarzu, jeżeli chcecie, żeby ten kombajn się znalazł u mnie na gospie. Ale to nie jest mój faworyt. To nie jest jeszcze mój faworyt, zaraz mojego faworyta poznacie. A myślę, że też wam się może spodobać. Tylko że wtedy będziemy mieli... Dobra, zdradzę wam już dwa John Deere na gospodarstwie, jeżeli bym kupił tego faworyta, którego chcę. Bo tak, jest to John Deere, jak już się pewnie domyślacie, ale dużo większy niż ten, który znajduje się u nas na gospie aktualnie. Bodajże 14 koła tak naprawdę pojemności w zbiorniku, także to już świadczy samo o sobie. Dobra, zajeżdżamy.
Dość daleko nie będę zajeżdżał, tylko sobie stanę tutaj w bramie, tak jakby. No i możemy się przejść właśnie, to już widzicie, że jest wózek, jest header na wózku też umieszczony i macie John Deere'a. No ładny. 740 FD. Powiem wam, że header jest dosyć szeroki, bez wózka na header na pewno ani na gospodarstwo nie zajadę, ani na drogach się nie wyminę. Zresztą przez drogę nie przejadę, bo są drzewa po bokach, także tutaj na pewno wózek na header też trzeba uwzględniać w zakupie już właśnie takiego kombajnu. Jest to John Deere właśnie tego typu Benz-Benz. X9 1100. To też jedna z mocniejszych wersji. Tutaj mamy oczywiście koła, nie mamy gąsienic, czyli nie jest to najprawdopodobniej jakaś najbogatsza opcja, ale rura składana nawet tutaj jest, widzowie. Dobra, pan schodek. Sobie wejdę do środka. Możemy go odpalić nawet, skoro tu już jesteśmy. No i ten właśnie John Deere, którego mam teraz na gospie, dosyć dobrze się sprawdza, dlatego widzowie, ja też jestem zwolennikiem właśnie tego typu kombajnów. Jeżeli chcecie go na gospodarstwie, żeby on był, no to po prostu taktyczna dwójka w komentarzu i kupujemy John Deere'a, no nie? Te kwoty są bardzo podobne, nawet wam nie będę mówił, jakie to są kwoty, bo są to no niewąskie kwoty, też nie za małe, nie za średnie, takie bardziej, nawet nie za duże, tylko powiem wam tak, bardziej te kwoty są ogromne, jeżeli chodzi o zakup właśnie takiego kombajnu, no ale tutaj wszystko macie taką bardziej kategorię takiego giganta z poszczególnych marek, czy tam ten Claas jest bardzo duży, czy John Deere, jeden właśnie z większych, czy teraz pojedziemy jeszcze zobaczyć kolejną markę, moim zdaniem też bardzo szanowaną. Także zobaczycie, bo patrzcie, tu jest taki pomysł, że też możemy sobie wziąć, kiedyś miałem New Hollanda na gospodarstwie, znaczy miałem i kombajn, miałem i tak naprawdę ciągnik miałem New Hollanda, także tutaj też ta marka jest nawet spoko, z New Hollandem nie było żadnych problemów. Ani z tym, ani z tym oczywiście. Także też możemy sobie tutaj zajść i zobaczyć. Ło kurde, tu nie ma tego, wózka znowu. Chyba że wózek to zawsze może być gdzieś pochowany. A to jest opcja numer 3, widzowie. 12 metrów szerokości roboczej headera. Ja cię kręca. Oj, gąsienice są. R26 od Michelina. Nawet takie optymalne, no i tutaj wiadomo, no gąsienice, no nie? Sieczkarnia. Kurde, już myślałem, że będę musiał montować swoją, tak jak do Bizona kiedyś. O, zbiornik, jak widzicie, do wąskich nie należy. Może sobie wkicnijmy. Niebieskie siedzonka, możemy sobie go odpalić.
Ładnie chodzi. Naprawdę, widzowie, ładnie chodzi, ładnie wygląda. Kurde, no też powiem wam, że najmniej mi się podoba tak szczerze ten Claas, bo ten New Hollandzik na gąsienicach oraz tamten John Deere to są chyba dwaj faworyci właśnie dzisiejszego odcinka. Także to jest opcja numer 3. Także piszecie trójkę w komentarzu, jeżeli chcecie, żeby ten kombajn znalazł się u mnie na gospodarstwie. No, powiem wam tak. Zestawienie jest dosyć fajne. To są wszystkie takie opcje, które mamy w pobliżu. Ja nie będę zamawiał, wiecie, kombajnu z drugiego końca Polski, powiedzmy. Tylko tutaj w pobliżu to, co miałem. O, ten ma dosyć dużo motogodzin nawalonych, bo on pracował na usługach, także dosyć sporo kosił. John Deere ma najmniej motogodzin, także też chyba może nie będzie aż tak szybko się psuł, może dłużej będzie mi służył na gospodarstwie. To są takie, wszystko to są teorie, także nie wiem, zależy. Czego będzie, widzowie, najwięcej, to będziemy kupować. Ja tutaj jestem tylko pośrednikiem, kupuję to, co widzowie wy polecacie, a jak źle mi polecicie, no to to już wiecie, to będzie wszystko kompletnie będzie wasza wina. Jo cię kręca, ale się kica. Także ja jestem zwolennikiem John Deere'a. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że nie wygra Claas, bo jak będziecie pisać same jedynki, oj, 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 nie będę zadowolony. Dobra, jadę sobie, widzowie, na gospodarstwo. Odstawiam tego Brabusa, jeszcze wam pokażę, jak wygląda sprawa aktualnie z kombajnem, który ja posiadam na gospodarstwie, bo nie wiem, czy widzieliście. Zresztą ta marka John Deere to jest ogólnie poważana za dobrą markę, bo mamy ciągnik z John Deere'a, mamy siewnik do kukurydzy z John Deere'a, mamy kombajn John Deere'a. No tu jest akurat ten header i wózek jest dosyć mniejszy, a kombajn mieliśmy taki wcześniej. S680. Też ze składaną rurą. Też na kołach, też bez gąsienic. I też powiem wam już nawet spora wersja. S680i tak dokładnie. Pytanie, czy tamten większy mi się zmieści pod wiatę? Mam nadzieję, że jak najbardziej. No ale różnica, jeżeli chodzi o header, to jest już taka... No przeskok, może dwa razy taki nie będzie, ale na pewno będzie, widzowie, bardzo, ale to bardzo duży. Także wtedy byśmy mieli trzy maszyny, cztery z marki John Deere. Także dosyć fajna sprawa, chyba więcej jakichś tam John Deere'ów nie mamy. Tak samo ten 8530 ciągniczek zaskoczył nas niejednokrotnie swoją zajebistością tak naprawdę. Także co, w dzisiejszym odcinku, widzowie, to było na tyle. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że dokonacie dobrego wyboru i kolejne żniwa na tej serii pokażą po prostu umiejętności, dobro prowadzenia, niskie spalanie w takim oto kombajnie. Nara.